Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego te niech będą z nami wszystkimi teraz i na wieki. Amen. Z tekstu kazalnego pochodzącego z kart Ewangelii Jana z dziewiętnastego rozdziału, opisującego historię śmierci Jezusa Chrystusa, wybrałem dwa wiersze, dwudziesty ósmy i dwudziesty dziewiąty, które w tej chwili niechaj nas prowadzą. Potem Jezus, wiedząc, że się już wszystko wykonało, aby się wypełniło Pismo, powiedział: pragnę. A było tam naczynie pełne octu. Włożywszy więc na pręt hizopu gąbkę nasiąkniętą octem, podali mu do ust. A gdy Jezus skosztował octu, rzekł: wykonało się. I skłoniwszy głowę, oddał ducha. Wszechmogący i święty Boże, prosimy Cię w pokorze, obdaruj nas mocą i błogosławieństwem Twojego Ducha, który niech teraz nas prowadzi i pozwala to święte, zbawienne słowo słuchać, przyjmować i być Mu posłusznym w całym naszym życiu. Prosimy Cię o to, Boże, przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Amen. Drodzy, historia zna i zapisała bardzo wiele z ostatnich słów sławnych ludzi. Słynnych polityków, żołnierzy, wodzów, filozofów czy ludzi nauki. Słów, które wypowiadali u kresu swojego życia, no, trzeba przyznać, w najróżniejszych sytuacjach. Czasem w chwilach tego ostatecznego, największego triumfu. Czasem w chwilach największej klęski. Ale żadne z tych słów nie mają po dzień dzisiejszy takiego znaczenia i takiego oddziaływania, jak siedem ostatnich słów Jezusa Chrystusa. To przecież wokół ich treści i znaczenia od niemal dwóch tysięcy lat skupia się chrześcijańska refleksja Wielkiego Tygodnia. Siedem słów na krzyżu stanowiły inspirację dla największych muzycznych dzieł, chociażby Bacha.
To przecież te słowa, te, które słyszeliśmy przed chwilą, są centrum wielkopiątkowej liturgii, nie tylko dla nas, ewangelików, ale także dla katolików, dla prawosławnych, dla wszystkich chrześcijan. Te słowa znajdują nawet symboliczne odzwierciedlenie w dekoracji i wyglądzie wielkopiątkowego ołtarza, w symbolice siedmiu róż stojących tuż przy krzyżu. Dziś, w dzień Wielkiego Piątku, w ten, jak mówimy, dla nas najważniejszy duchowo ewangelików dzień, chcę was zaprosić do refleksji, do pochylenia się nad tym ostatnim ze słów. Wykonało się. Wykonało się. Wydawać się może, że to słowo wypowiedziane ostatnim tchnieniem konającego Zbawiciela będzie czymś w rodzaju niemal ostatecznej ulgi. Wykonało się. Skończyło się. Wreszcie skończyło się to okrutne, nieludzkie cierpienie. Straszliwa kaźń dobiega do końca. I już nie będzie bólu, już nie będzie cierpienia. I teraz już zostaje tylko kojący dotyk śmierci. Wykonało się. Pewnie tak można by pomyśleć. Tak można by te słowa skojarzyć, gdyby te słowa wypowiadał zwykły człowiek. Ale w ustach Bożego Syna one zyskują całkowicie odmienne i o wiele głębsze znaczenie. Wykonało się oznacza dobiegło do końca. Zdanie, z którym Je, zadanie, z którym Jezus przyszedł na świat, dobiegło na Golgocie do końca. Także na kartach Ewangelii Jana słyszymy słowa Jezusa, który mówi: Ojcze, ja Cię uwielbiłem tu na ziemi i dokonałem dzieła, które mi zleciłeś, abym je wykonał. Wykonało się. To było Chrystusa zadanie, Jego, powiedzielibyśmy, misja życiowa, by w słowach i czynach ukazać ludziom Bożą miłość. By każdemu pojedynczemu człowiekowi, wtedy i dziś, także mnie i tobie, uświadomić, że każdy i każda z nas jest przez Boga kochany i nieskończenie wiele warty. Tak wiele warty, że godzien do zapłaty najwyższej ceny.
Chrystus przychodzi na świat, aby uświadomić ludziom, aby uświadomić nam, mnie i Tobie, że nasze popełnione winy, nasze życiowe zwątpienia, nasze błędy, które nas obarczają, nasze nietrafione życiowe decyzje, to nie jest koniec. One nie muszą nas przekreślać w Bożych oczach. One nie muszą decydować ostatecznie o naszym przeznaczeniu. Bo Jezus, oddając swoje życie, mówi, to co było złe, co niedoskonałe, zostaje przebaczone. To tu na krzyżu Jezus wypełnia to ostatecznie swoje zadanie. To tu swoje życie i śmierć składa ufnie w ręce swojego boskiego Ojca. Życie Jezusa nie tylko dobiega do kresu. To nie jest koniec, to nie jest kropka na końcu zdania. Jezus osiąga swój cel, spełnienie swojego życia. Jezus czyni to świadomie. On nie jest jakąś bezwolną ofiarą, marionetką, która jest składana ku czci Boga. Nie. Jezus wie, co go czeka. Jezus świadomie, w posłuszeństwie, w pewności i wytrwałości idzie tą drogą, którą Pan Bóg mu przeznaczył. Idzie do samego gorzkiego, okrutnego końca. A więc wykonało się. Mówiąc bardzo współczesnym językiem, misja wykonana. Wykonało się. To tu w wydarzeniu krzyża spełnia się ten odwieczny Boży plan dla zbawienia i ratunku człowieka. To nie jest dzieło przypadku, to coś, co Bóg zaplanował. To tu realizuje się ten Boży plan przywrócenia harmonii całemu grzesznemu stworzeniu. Plan powrotu zagubionych, słabych, grzesznych ludzi do społeczności z ich Stwórcą. Kiedy otwieramy Boże Słowo na pierwszej karcie, kiedy czytamy opis stworzenia, czytamy, że ukończył Pan Bóg w siódmym dniu dzieło swoje, które uczynił. A na krzyżu? Na krzyżu Jezus wypełnia dzieło nowego stworzenia, nowego przymierza. Pomyślcie, drodzy, teraz tak bardzo uczciwie. Kto z ludzi, no kto z nas, będąc kiedyś u kresu swojego życia, będzie tak mógł powiedzieć: Wykonało się, czyli spełniło się wszystko. Jestem u celu. Misja wykonana, stuprocentowy sukces. Nie przeczę, owszem. Z pewnością, i tego życzę, to i owo uda nam się w życiu osiągnąć, do czegoś dojść, coś zrobić, zostawić coś po sobie. Ale jeśli mamy być szczerzy, jeśli mamy spojrzeć całościowo, kompleksowo na nasze życie, no to kto będzie mógł tak powiedzieć o swoim życiu, że wszystko się spełniło, że wszystko było takie, jakie miało być? Przecież w tak wielu miejscach w życiu ponieśliśmy porażki. Ba, my je nadal ponosimy. I pewnie nadal będziemy je ponosić. I nasze życie zawsze było, jest i będzie nacechowane niedoskonałością, niekompletnością. I zawsze będzie coś, o czym powiemy: mogłem, mogłam zrobić to lepiej, pełniej. Mogliśmy mocniej kochać. Mogliśmy mocniej wierzyć czy ufać. Mogliśmy być lepszymi rodzicami. Mogliśmy być lepszymi dziećmi, małżonkami. Gorycz Wielkiego Piątku dobitnie nam o tym przypomina, oskarżając każdego i każdą z nas o to, że to nasze życie nie jest i nie było idealne. Wykonało się. Jezus jest jedynym, który tak może powiedzieć, bo Jego śmierć wypełnia to, do czego my nie jesteśmy zdolni. Z kart Apokalipsy świętego Jana zmartwychwstały, uwielbiony Chrystus mówi: oto wszystko nowym czynię. Nowe stworzenie, nowe życie wolne od grzechu, śmierci, strachu i niedoskonałości. Wszystko to, co zaplanował dla nas Bóg, zaczyna się właśnie dziś. Tu, na Golgocie. O Wielkim Piątku mówimy, że to jest dzień, w którym uwidacznia się zarówno Boży gniew, jak i Boża miłość. Tym, którzy wierzą w zbawczą moc Chrystusowego krzyża, Bóg obiecuje nowe, lepsze życie. Wykonało się.
A drodzy, tego co nowe, co dla człowieka lepsze, szczęśliwsze, piękniejsze, nie da się zadekretować żadną ludzką ustawą. Żadnym stanowionym prawem, najlepszą konstytucją czy ministerialnym rozporządzeniem. Tego, co nowe, lepsze, dla człowieka szczęśliwsze, nie da się zaprowadzić na siłę. Nie da się narzucić militarną przewagą, terrorem czy strachem. To zaczyna się tu, dziś, na krzyżu i Golgocie. I owszem, mówimy w perspektywie wiary, jest to no, pieśń przyszłości. Jest to pewna obietnica, ku której zdążamy, ale ten najważniejszy, pierwszy krok, pierwszy akord już wybrzmiał. Przyszłość, którą Bóg chce obdarować każdego bez wyjątku człowieka, zaczęła się dwa tysiące lat temu na krzyżu. Tam, gdzie Jezus wypełnił swoje zadanie. Wykonało się. To słowo i przesłanie zaczyna żyć, zaczyna działać wszędzie tam, gdzie ludzie poruszeni mocą Bożego Ducha kontynuują dzieło Chrystusa. No i tu, drodzy, dochodzimy na koniec do tego, co w Wielkim Piątku musi być najistotniejsze, czyli do mojej, Twojej odpowiedzi na to, co Bóg dla nas czyni. Wykonało się. Czy także w moim życiu? Dziś Wielki Piątek to jedno zdanie musi nabrać osobistego wymiaru i kształtu. Wykonało się dla mnie. Gdy moja wiara kieruje mnie w stronę takiego wyznania, to mogę tylko w pokorze, w przerażeniu, w niewysłowionej wdzięczności stanąć wobec tego wydarzenia. Mogę i muszę sobie uświadomić tę niepojętą rzecz. Ktoś oddał swoje życie, ktoś umarł po to, żebym ja mógł, mogła żyć. Wykonało się. Tam na krzyżu zrealizowała się Boża miłość skierowana ku mnie, względem mnie. Bo Wielki Piątek stał się także dla mnie.
To coroczne pytanie, z którym wciąż na nowo się, może nie tyle borykamy, ale które wciąż na nowo stawiamy. Czy nie było innej drogi? Czy Jezus musiał umrzeć? Czy to wszystko musiało się stać? Jezus swoim życiem i śmiercią dał świadectwo Bożej miłości i temu świadectwu, mówimy, został wierny aż do końca. Do końca. Aż do owego wykonało się. Jezus się nie odwrócił od ludzi. Nie odwrócił się od tych, którzy Go porzucili czy zawiedli. Nie odwrócił się nawet od tych, którzy pragnęli i doprowadzili do Jego śmierci. On temu powołaniu został wierny i wcale nie dlatego, że Pan Bóg potrzebował ofiary Jego za grzechy złych ludzi, ale dlatego, że my wszyscy potrzebujemy tej miłości. My wszyscy bez wyjątku potrzebujemy tej Bożej ingerencji w nasze życie. Jezus nie zstąpił z krzyża, nie uciekł, nie nie zdezerterował. On wziął na ten krzyż cierpienie wszystkich chorych. Wziął tam ból i samotność wszystkich opuszczonych. Wziął na krzyż strach i przerażenie tych, którzy w życiu stracili nadzieję. Wziął na krzyż naszą niepewność, zagubienie, chwiejność i słabość. Gdy dziś Jezus mówi każdemu i każdej z nas, wykonało się, to to oznacza, że nie ma takiego miejsca w naszym życiu, takiej sytuacji, takiego doświadczenia, choćby najgorszego, takiej sytuacji, w której On nie byłby obecny. Wykonało się. On w Jezusie Chrystusie przeżył to wszystko. I dlatego mówimy, by było to możliwe, byśmy mogli tego doświadczać, nie było innej drogi. Co zatem, drodzy, to doświadczenie Wielkiego Piątku oznacza? Tu i teraz, w szczerym, pokornym i wdzięcznym spojrzeniu na krzyż człowiek odnajduje tak naprawdę pomoc, która jest mu niezbędna. To tu człowiek odnajduje motywację do podejmowania właściwych życiowych decyzji, do przeciwstawiania się złu, do przeciwstawiania się niesprawiedliwości w codziennym życiu.
Nasza wiara w zbawczą moc krzyża prowadzi nas przez wszystkie życiowe doświadczenia, także te trudne i bolesne. Nasza wiara nie likwiduje zła, nie omija go, nie próbuje go tuszować albo zakłamywać. Ona pomaga nam wytrwać. Pomaga nie porzucać nadziei i przypomina, że możemy, potrafimy to czynić, wiedząc, że nie jesteśmy sami, bo On, Jezus Chrystus, przeszedł tę samą drogę. Nasza wiara w moc krzyża przypomina, że to nie nasze zasługi, możliwości, talenty czy zdolności dają nam możliwość pojednania z Bogiem i doświadczania Jego łaski. Bo wszystko to, co najważniejsze i najpotrzebniejsze, tam na Golgocie już się wykonało. Amen. Drodzy, do wiadomości podaję ogłoszenia. Bardzo serdecznie dziękuję naszemu chórowi parafialnemu pod dyrekcją pani Joanny Tomczak za waszą służbę podczas dzisiejszego nabożeństwa. Przypominam i zapraszam, chór wystąpi także w wielkanocny poranek. dwudziestego kwietnia, w niedzielę wielkanocną, w trakcie nabożeństwa, które rozpoczniemy jak zawsze o dziesiątej i będzie to nabożeństwo spowiednio-komunijne. Bardzo serdecznie na to świąteczne nabożeństwo zapraszam. Dziś, drodzy, do odbioru jest najnowszy numer zwiastuna. To informacja dla prenumeratorów. I drodzy, jeszcze jedno ogłoszenie. Przypominam, że liturgia wielkopiątkowego nabożeństwa po kolejnej pieśni, czyli po pieśni sto trzydzieści cztery, a przed liturgią komunijną, zawiera tak zwane improperia, czyli lamentacje, których tekst zamieszczony jest w naszych śpiewnikach przy introicie czterdziestym drugim. Tyle, drodzy, jeśli chodzi o ogłoszenia. Przyjmijcie proszę życzenie pokoju. Pokój Boży, ten, który przewyższa wszelki rozum, ten niechaj strzeże naszych serc i myśli w Jezusie Chrystusie ku żywotowi wiecznemu. Amen.